Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Jest, y, jest czwartek, jak to nagrywam, jeszcze aktualnie jest e, Brawl Ball. Ja postanowiłem, że sobie zagram troszkę na Brawl Ballu Tickiem, bo nie wiem, czy pamiętacie, jak wyszedł Tick, to właśnie była ta mapka. E, była właśnie ta mapka, chyba bodajże, ale już nie pamiętam. I wtedy właśnie tam wbiłem dwudziesty rank na Ticku, e, dzień po tym, jak wyszedł ten Tick, to znaczy na, nawet w sumie kilkanaście godzin po tym, jak e, wyszedł ten tick, to tam wbiłem i postanowiłem, że sobie dzisiaj, że sobie pogram właśnie z randomami. No i jak wyszło? No właśnie wyszło bardzo świetnie, bo bardzo dużo wygranych i udało się wbić osiemset e, pucharków. To, o czym mówiłem, że bardzo dużo gram z randomami i właśnie wbiłem osiemset. Tutaj był start mojego. E, a, tutaj, tutaj jeszcze był Banty, później tutaj poleciałem z Brawlballem i wbiłem właśnie te e, sto pucharków na tiku z randomami. Ostatnia walka, trafiłem Polaka, pozdrawiam bardzo serdecznie, W P M F Franek.
Em, takiego gościa miałem właśnie w teamie i tak to mniej więcej wygląda. Wbijanie osiemset myślałem, że jest trudniejsze z randomami, a jednak okazało się bardzo łatwe i oczywiście też przepraszam za tytuł, bo zapewne dałem tytuł najlepszy tick w Polsce. Nie jestem najlepszym tickiem w Polsce, mówię to od razu, ale wiadomo, V C R to zrobił, żeby troszkę sobie zasięgi, żeby sobie troszkę podbić zasięgów, także pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję na moim kanale, kan-, kanale, kanale, <laughs> kanale. A teraz sobie zobaczymy na brawlery, który jestem tickiem w Polsce, bo bodajże jestem pierwszy, a na świecie jestem na pewno daleko. sto osiemdziesiąty, wow, nawet nieźle, kurczę. Eee, no to co, idziemy sobie chyba oglądać replaye. Na dole w komentarzach możecie się pochwalić, na ile wy macie pu-, na ile wy, ile wy macie pucharków e, na tiku. Także lecimy na Battle Loga. Myślę, że trzy ostatnie walki fajne, bo dwie ostatnie walki e, złapałem sobie właśnie M V P i teraz obejrzymy, co my tutaj mamy. W teamie miałem Szelkę, którą ciągle, e, z którą ciągle po prostu klikałem play again, e, bo nawet w sumie grała fajnie. No i oczywiście ten nowy Star Power, czyli ten Bandy, bardzo, ale to bardzo, e, daje dużo w takich meczach, w szczególności właśnie na Brawl Ballu. Tylko że no troszkę sobie nie radził, ale ja starałem się właśnie w tym momencie nadrabiać. To jest, zobaczcie sobie, że ta mapka ma mm, takie krzaki. Zaraz przy, jak jest początek meczu, czy tam e, tracimy bramkę, czy tam wygrywamy, są te krzaki. I, i ja po prostu zawsze, e, jak gram tickiem, po prostu skanuję te, te krzaki, bo wiecie dlaczego? Dlatego, że dużo osób właśnie wchodzi na początku, e, przeciwnik wchodzi właśnie na początku w te krzaki. Tutaj bardzo fajny też Frank jest na, na tą mapkę fajny. Ja jeszcze postaram się wbić może Poco na, na osiemset, może dzisiaj wytestuję sobie, właśnie będę sobie testować nowego Star Powera. E, nie wiem, czy będę nagrywać o tym odcinek, może nagram. No i tutaj piłka stanęła na linii, ja oczywiście wziąłem e, i dobiłem. Zawsze się boję, kurczę, bo jednak jak ta Shelly wyskoczy z respa i nas ultuje, to mamy wtedy problem i możemy wylądować na respie, ponieważ e, Tick ma bardzo mało H P, tylko i wyłącznie trzy tysiące, także trzeba trzymać się z nim daleka, z daleka. Tutaj e, co może mnie kontrować w tych meczach, tak przeważnie, no to Crow, czy tam Mortis, czy tam inny Tick, ale na szczęście nie było w tym meczu żadnego innego e, Ticka, co mnie troszkę zdziwiło, bo myślałem, że będę spotykać bardzo dużo mm, Ticków, a okazało się, że nie. Tutaj kolejna gierka, graliśmy na Franka, Poco i Dynamike'a. No Dynamike też spoko, może też bym w sumie spróbował. A dało nam bardzo świetną tarę, ponad osiemset, e, ponad osiemset pucharków, grała też naprawdę bardzo świetnie, także z tymi randomami idzie pograć. Czasem można trafić naprawdę na bardzo fajne gości. To, o czym mówiłem, że na początku właśnie rzucam wszystkie e, miny tam na te krzaki, żeby sobie nabić jak najszybciej ulta, bo to ulta też bardzo e, daje dużo. To, to znaczy ten ult generalnie Ticka jest bardzo fajny, ta głowa e, czasem może pomóc. Tutaj właśnie mam głowę. E, też jeszcze nie do końca potrafię grać tym Tickiem tak naprawdę, e, bo jednak trzeba umieć właśnie trafiać tymi minami, tak, żeby jak największy damage zadać przeciwnikowi, ale lubię grać bar- Barleyem, lubię grać Dynią, no i lubię grać Tickiem, bo to są bardzo fajne postacie. No i tutaj była okazja, Szelka bardzo ładnie rozbiła ultem ściankę, no i oczywiście miała okazję, żeby sobie strzelić w bramkę. Tak jest, a tutaj ja mam ulta, tutaj też Tara miała ulta, bardzo Tara bardzo ładnie tutaj przechwyciła właśnie w tych krzakach. To jest błąd, bo dużo osób pada właśnie w te krzaki na, na początku i na przykład tak jak była teraz Tara, która miała ulta, no to widzieliście, co się kurczę stało, nie? Ona po prostu wzięła dwóch gości, no i ten Frank został sam i została jeszcze nasza, była nasza Shelly, która tak naprawdę e, skontrowała to, tego Franka, no bo jednak Shelly, no to to jest kontra na Franka, tak? Chyba że ktoś ogarnia. No i tutaj była dość ciekawa gierka, bo ten Leon dość też fajnie grał, no i ta Szelka, ta Penny tak troszkę, no, ale tutaj bardzo były bardzo ogromne nerwy, zapewne też spytacie, dlaczego nie grałem to na odcinku. O, grałem sobie, jest godzina trzynasta pięćdziesiąt cztery, ja grałem jakieś dwadzieścia minut temu, piłem sobie kawę, siedziałem i sobie grałem i starałem się wbić. Nie miałem, nie miałem takiego celu w ogóle, żeby wbić tego tika na osiemset pucharków. Nie, po prostu chciałem sobie pograć, bo to, o czym mówiłem, że gram teraz bardzo dużo dla expa, tak? Czyli po prostu gram sobie, żeby, to, żeby sobie też te statystyki podnieść, e, wyro-, wyro-, wyrobić sobie, sobie skilla, no i w tym momencie właśnie też jakoś <laughs> udało mi się wbić tego tika na osiemset. No, jest to dla mnie jakiś tam kolejny, e, ko-, kolejny poziom osiągnięty w Brawl Stars, bardzo fajnie. No i tutaj Leon starał się na niewidce podjechać, ja go też starałem się skontrować i trzymać generalnie, trzymać właśnie generalnie głowę na Leona, bo ten Leon, no to wiadomo, jak podjedzie, ja mam trzy tysiące H P, no to kilka hitów e, i mnie tak nie ma. No i tutaj właśnie spotkaliśmy Polaka, W P M Franek, który miał ponad osiemset, e, ponad osiemset, w ogóle sytuacja była bardzo ciężka, bo jednak tutaj drużyna przeciwna miała bardzo ogromną przewagę. E, I tutaj właśnie była taka sytuacja, że, że po prostu mogli, kurczę, trafić bramkę, ale troszkę ten Leon przyspał, mógł sobie spróbować wlecieć z piłką. No i teraz w tym momencie wypuszczam głowę. Trzeba uważać na Penny. Pamiętajcie o tym, żeby jak jest Penny, żeby nie chodzić we dwójkę, bo tu może naprawdę bardzo mocno zaboleć. No i tutaj Szelka ultowała, chciała zro-, zrobić to, co przedtem. Tutaj widziałem, że Leon właśnie wskoczył w niewidkę, więc trzeba było uważać, trzeba było skanować wszystko minami. No i teraz W P M Franek ma ulta i zobaczymy, co on zrobi, bo w sumie ja dokładnie tego meczu tak nie pamiętam. Tutaj no, ten ult mu prawie wyszedł i to była okazja strzelić i mi już po prostu... Ja już po prostu się ucieszyłem, że kurczę, że będzie, że będzie chyba win, tylko trzeba jeszcze właśnie wytrzymać te czterdzieści sekund. Naj-, najbardziej ob-, obawiałem się też, e, tego Leona, kurczę, że on, wiecie, no, wskoczy na niewidkę, weźmie piłkę i po prostu szybko na Star Powerze zaleci nam pod, e, pod bramkę. E, Leon, Leon, Leon. Ostatnio grałem Heista. E, nie wiem dlaczego dużo osób gra Leonem na Heistie. E, pamiętajcie o tym, że Leon nie jest, kurczę, tak zbytnio na Heista, tak, także tą postacią się nie gra. A wbijałem ostatnio jakąś siedemsetkę i nie pamiętam, co to była za postać na Heistie i trafiłem Polaka. Hashtag Szymon, hashtag. Pozdrawiam bardzo serdecznie, ale kolego, pamiętaj o tym, ja wiem, że ty też tam chciałeś bić chyba siedemset czy więcej.
na tym Leonie, że na hejsie się nie gra tym Leonem. Kurczę, no nie gra się, no nie gra, no nie, nie grałem nigdy. Leona, gdzie wbiłem na siedemset, to był Siege i to była naprawdę dla mnie ogromna męczarnia, bo nie lubię grać Leonem, nie lubię grać, jeśli chodzi o legendy, nie lubię grać Crowem i nie lubię grać Leonem. Spike'iem się gra bardzo świetnie, w szczególności na Brawl Ballu. Jest to bardzo świetna postać, a ten Crow i ten Le Leon, nie wiem, w ogóle też nie rozumiem osoby, które po prostu chcą być jak najwyżej w rankingu daną postacią, tak? Czyli na, na przykład e, legendą. No wiadomo, każdy chce mieć tam jakiś poziom, każdy chce coś tam osiągnąć, ale dla mnie to jest troszkę bez sensu, bo jednak trzeba grać tymi e, trzema postaciami. I to tyle chyba, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. osiemset pucharków, jest to kolejna moja postać, bo wczoraj wbiłem Barleya i El Primo na osiemset, grałem z Seven Shackiem i grałem z Oliwierem, graliśmy sobie Haste'a. Bardzo świetnie nawet wychodził ten Haste, tylko że ja nie potrafię grać właśnie tankami. Nie potrafię gra, grać tankami, kurczę, no, no nie umiem, ale udało się wbić, zagraliśmy na kilku topowych e, graczy, no i też udało się wygrać, oczywiście też udało, e, udało się przegrać, no i z czego jestem mega zadowolony. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeszcze raz na dole w komentarzach napiszcie, na ile wy macie pucharków Ticka. No i pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale i widzimy się w następnym odcinku z Brawl Stars. Troszkę mi się nos przytkał, ale to nic. Trzymajcie się ciepło, cześć, pozdrawiam, hejka, pozdrawiam wszystkich, hejka, hejka. I jeszcze chciałbym powiedzieć o tym, że bodajże chyba w sobotę na, grają nasi, grają nasi właśnie na Meksyk, no wejście do półfinału, także zapraszam was bardzo serdecznie na, na streama B S World Cup. Cześć, pozdrawiam, hejka.